Dzień dobry. Anna Biskupska. Zapraszam Państwa do oglądania kolejnego wydania serwisu Zgierska Przestrzeń. W ostatnim tygodniu czerwca Zgierz dostał promesę na ponad dziewięć milionów złotych z Funduszu Inwestycji Samorządowych. Pieniądze będzie można wykorzystać między innymi na remonty szkół i przedszkoli, inwestycje w wodociągi i kanalizację, budowę żłobków oraz inne działania. Tymczasem już wkrótce w mieście rozpoczną się kolejne roboty drogowe. Właśnie zostały ogłoszone przetargi na remonty ulicy Proboszczewice oraz na dokończenie prac na Reja i Norwida.
Teraz udało się dzięki Funduszowi Dróg Samorządowych, dzięki wsparciu rządowemu uzyskać dofinansowanie na znaczną wartość tej inwestycji. Wykonamy ją kompleksowo, będzie nowy pas drogowy, będzie całkowicie nowa szlachetna nawierzchnia, przede wszystkim będzie kanalizacja deszczowa, która będzie również wzmacniała odwodnienie tego obszaru. Będziemy mieli oświetlenie na całej tej ulicy.
Oprócz tego powstanie ścieżka pieszo-rowerowa, a po ukończeniu remontu pojawi się możliwość stworzenia połączenia autobusowego. Remonty szykują się również na ulicach Norwida i Reja. Powstanie między innymi nowa nawierzchnia, wjazdy na posesje, chodniki, a ulica będzie skanalizowana. W najbliższych tygodniach mieszkańcy będą mogli korzystać z powstających właśnie otwartych stref aktywności. Miasto zaplanowało utworzenie pięciu tego rodzaju miejsc rekreacji przy szkole podstawowej numer jeden, przy szkole podstawowej numer cztery, na Dolnej czterdzieści siedem, Rembielińskiego cztery i Łódzkiej sto cztery.
Otwarte strefy aktywności, w skrócie O S A, mają służyć mieszkańcom jako miejsca spotkań, miejsca integracji społecznej, miejsca, w którym będą mogli ćwiczyć, tudzież miejsca rekreacyjne. Wybieraliśmy lokalizacje, w których tego typu urządzeń, tego typu infrastruktury nie ma, więc myślę, że mieszkańcy poszczególnych osiedli, każdy znajdzie tam coś dla siebie.
Ogrodzone i oświetlone strefy zostaną wyposażone między innymi w takie atrakcje jak stoły do ping-ponga, urządzenia siłowni zewnętrznej, orbitreki, trenażery nóg czy linarium. Nie zabraknie małej architektury i nasadzeń zieleni. Każda ze stref będzie nieco inna. Ostatnia przedwakacyjna sesja Rady Miasta Zgierza zakończyła się udzieleniem absolutorium i wotum zaufania prezydentowi Przemysławowi Staniszewskiemu. Pracę włodarza miasta pozytywnie ocenili nie tylko radni, ale także Regionalna Izba Obrachunkowa w Łodzi. Uchwałę o udzieleniu absolutorium poparło czternastu samorządowców, sześciu było przeciw, trzech radnych było nieobecnych. W minionym roku miasto wydało na inwestycje ponad trzydzieści jeden milionów złotych, co oznacza, że kolejny rok z rzędu Zgierz inwestuje od kilkunastu do kilkudziesięciu milionów złotych w drogi, chodniki i infrastrukturę miejską.
W podsumowaniu prezydent Przemysław Staniszewski podziękował współpracownikom za wysiłek i zaangażowanie przy realizacji bieżących zadań. Wspomniał też specyficzne warunki pracy w tym roku oraz dobre wyniki finansowe budżetu miasta. Dobiega końca remont budynku Muzeum Miasta Zgierza. I jak to zdarza się przy takich okazjach, tak i w tym przypadku nie obyło się bez niespodzianek. To już ostatnia faza trwającego od dwunastu lat z przerwami remontu obiektu. Od kilkunastu dni można podziwiać odnowioną elewację ozdobioną niezwykłymi detalami architektonicznymi.
Poddaliśmy konserwacji te nasze zabytkowe wewnętrzne schody, ale też to, co widać na zewnątrz, dom pod lwami, bo tak nazywa się nasz budynek. Odrestaurowaliśmy te lwy, ale też odkryliśmy coś, co do tej pory wydawało nam się, że jest sztukaterią, a jest to płaskorzeźbą, czyli herby postrzygacza sukna, który tutaj kiedyś tam ponad sto pięćdziesiąt lat temu mieszkał.
To już drugie w ostatnim okresie zaskakujące odkrycie na ścianie budynku. Jesienią zeszłego roku podczas remontu kamienicy przy Długiej szesnaście odkryto na frontowej ścianie ślady dawnej reklamy sklepu. Pytanie, ile takich perełek może być jeszcze w naszym mieście?
Nie jesteśmy Krakowem, Gdańskiem, Wrocławiem, tak naprawdę nie mamy zamku, aczkolwiek gdzieś tam w murach miejskich są te ślady, bo Zgierz jest miastem królewskim, tak możemy to powiedzieć, ale nie mamy tego typu zabytków, nad którymi no, pół świata się może zachwycać, ale mamy tą tkankę historyczną, którą należy odkrywać, którą odkrywamy, staramy się, ale też trzeba okazać jakąś dobrą wolę, żeby to wszystko dostrzec i docenić.
Niewykluczone, że detale architektoniczne domu pod lwami są starsze niż sam budynek. Więcej na ten temat w wakacyjnym wydaniu miesięcznika Zgierz Moja Przestrzeń. Trwa odmrażanie kultury. W ostatnią sobotę czerwca w Zgierzu zainaugurowana została Malinówka, czyli kino letnie. W tym roku seanse kina plenerowego będziemy mogli oglądać na parkingu Galerii Zgierskiej. Pokaz pierwszego z nich poprzedził zlot samochodów. Filmy wyświetlane będą co dwa tygodnie przez całe wakacje. Repertuar na piąty sezon Malinówki został dobrany tak, aby zadowolić bardziej i mniej wytrawnych kinomanów.
Chcielibyśmy dać Zgierzanom nie tylko rozrywkę, ale też coś więcej. Te filmy, które wybraliśmy w tym roku, traktują o problemach społecznych, które, które są aktualne. Są też filmy rozrywkowe, takie jak Rambo pięć na przykład, które myślę, że jest takim dobrym zamknięciem serii z filmów z Sylwestrem Stallone, który ratuje nasz świat przed całym złem i, i myślę, że będzie dużo dobrej zabawy.
Kolejny seans, francuska komedia i znowu zgrzeszyliśmy Dobry Boże już za tydzień, jedenastego lipca, w tym samym miejscu. Organizatorzy proszą o stosowanie się do próśb i zaleceń sanitarnych. Szczegóły na ulotkach rozdawanych przed seansem. I to już wszystko na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnego wydania serwisu Zgierska Przestrzeń już za dwa tygodnie. Do zobaczenia.